Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, niesamowitym materiale. Pierwszy taki odcinek, moi drodzy, na kanale, gdzie będziemy, moi drodzy, jak pewnie widzicie po tytule, grać na ustawieniach Silvera 1, moi drodzy, na koncie widza z Silverem 1. Słuchajcie, stawiajcie łapki w górę, subskrypcje, a my lecimy. Lecimy i się nie patrzymy. W ogóle dziwnie się mega gra. Słuchajcie, inny celownik, inne ustawienia. Ja, moi drodzy, cały czas klikam. Jak to się podnosi? O, to jest dobra, podnoszenie broni. Dobra, słuchajcie, ja ogólnie to ja na nowo się muszę uczyć grać w tego standoffa. Ej, ty, jak on tak zabija kogoś, ty? Ło! Fraga zrobiłem. Jeszcze pakę zaplantuję, ty. No patrzcie, widzowie, który będę w tabeli. Gdzie to jest tabela? No i pierwszy w tabeli, słuchajcie, widzowie, to po pierwszej rundzie. W ogóle zobaczcie, moi drodzy, jakie te ustawienia są w ogóle wielkie. Ja jestem, moi drodzy, na iPadzie. Zresztą ogólnie chyba widać, że iPad to ogólnie duży jest, nie? I normalnie na cały ekran ustawienia są, nie? Słuchajcie, widzowie, napiszcie wy hashtag ranga i napiszcie, jaką, moi drodzy, rangę macie. I jaką, moi drodzy, następną rangę sprawdzać, na jakich ustawieniach grać. Siema, Fumpel. Ale w sumie, dobra, jeszcze tutaj przeładować, słuchajcie, ja się trochę zachowuję jak bot, bo ja, moi drodzy, nie widzę normalnie, gdzie jest jaki przycisk. W ogóle muszę sobie patrzeć. Dobra. W ogóle jak, ja nie wiem, jak tak, w ogóle, słuchajcie, widzowie, jak tak ogólnie można grać, ty? O, się udało, jejku. Na farcie. Dobra, idę po niego. Chodź tutaj, karamba. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, nie zrobiliśmy fraga. Ogólnie, moi drodzy, nawet nie zmniejszam tego. Ogólnie tutaj nic nie zmieniałem, widzowie. Nic nie zmieniałem, dlatego, moi drodzy, żebyście zobaczyli naprawdę, jak to wygląda. Ja, moi drodzy, powiem tak. Szczerze, nigdy bym nie grał na takich ustawieniach. A wy? Napiszcie w komentarzach. Jestem zaciekawiony, no bo zaciekawiony jestem, widzowie. Jakby to u was wyglądało? Dobra, pójdziemy na A. W ogóle zobaczcie ten celownik, jak on wygląda. Przecież jakiś kwadrat jest, ty. Sąsiad na takim chyba kiedyś grał, tak mi się wydaje. Dobra, a ogólnie ja cały czas klikam kucanie, jak chcę skoczyć. Tylko później sobie przypominam, że Jezu, przecież tutaj nic nie widać. No widzieliście, na przykład teraz sobie ten kucnąłem. Dobra, zrobimy flesza. Pyk, poszedł fleszyk. Lecimy. Oho, jest dla mnie akcja. Dla mnie jest klacz, widzowie. Trzymajcie kciuki. O, pięknie, Habi. Oj, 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 oj. Leży. Tak jest! Jaki w ogóle klacz wygrany, ty! Ja tam już, widzowie, nawet nie miałem chyba ammo. Tak mi się wydaje. Co to w ogóle za klacz był, ty? Słuchajcie, ja przez te guziki, to ja, moi drodzy, nie widzę typa. Bo te guziki nie są, nie dość, że to, moi drodzy, są tak ciemne, dużo zasłaniają, to jeszcze, widzowie, normalnie typa nie widać, ty. Dobra, bierzemy brońkę. Halo, dzień dobry. Ja to tutaj z tej elewacji do kuchni przyszedłem. No to tutaj ten, wszystko gitara? No widzę, że nawet tutaj nie ma nic ten, ludzi. No dobra, tutaj obracam się. Dobra, lecimy. Tutaj wszystko jest ok.
Słuchajcie, moi drodzy, jedyne co zmieniłem tak naprawdę na tym koncie to sensy. Ale pięknie, słuchajcie, na daleko. W ogóle jak wy nie widzicie, ja też nie powiedziałem. Jesteśmy na koncie, moi drodzy, Risto. Risto, moi drodzy, to jest nasz wspierający. Ogólnie, moi drodzy, ma Diamond Pack wspierającego. Moi drodzy, jest to wariat, jest to psychol, można powiedzieć. No jest to gość naprawdę potężny. A wy, moi drodzy, no właśnie, teraz na przykład miałem sobie ten, skoczyć jak kucnąłem. A wy, moi drodzy, jeśli jeszcze nie macie drużynki, dołączcie do ekipy wspierających. Bo, moi drodzy, ja wam powiem, że tutaj naprawdę można sobie znaleźć bardzo fajne osoby do gry i też, moi drodzy, zawrzeć zapewne jakieś przyjaźń, takie na przykład, nie wiem, Patyczak i Majker, to jest taki chyba mój kultowy przykład, tak mogę powiedzieć, jeśli chodzi o właśnie takie nawiązywanie jakiejś tam przyjaźni w Habi Składzie. Ale nejdzik poleciał, ty. Dobra, na koskę i lecimy. Dobra, halo, halo, dzień dobry. Ja to z tej elewacji, tak jak mówiłem. O, i jest kolega z elewacji. No ale mi go zabili. Matiza tym, choć się nazywa Matiz, nie? No to nieźle. A są w ogóle jacyś Polacy w tym meczu? No tak patrzę, karamba i... Moi drodzy, ani słychu, ani dychu po naszych przeciwnikach. Słuchajcie, no tak jak wcześniej mówiłem, ogólnie... Jak w ogóle wam powiem taką ciekawostkę, że jak jesteście w Habi Składzie, to pod koniec sezonu, moi drodzy, dostajecie unikatową naklejeczkę, moi drodzy, za to, że oczywiście zagraliście 10 meczów w Habi Składzie i, moi drodzy, naklejeczka jest złota. Złota, moi drodzy, ze względu na to, moi drodzy, że Habi Skład wbił rangę Golda. Dobra, słyszę, że tam idzie plecy. Halo, halo, dzień dobry. O, cześć kolego. Leży jeden. Nejda mu rzucę. A on to gdzieś uciekł, tak? A, i on tam siedzi. W ogóle, dobra, słuchajcie widzowie. Bo żeby ten mecz nie był za nudny, biorę AWP do swojej dłoni. Zobaczymy, gdzie ten kolega ma tutaj przycisk do strzelania. W ogóle zobaczcie, moi drodzy, jakie tutaj on ma wyposażenie tak naprawdę. Zobaczcie, moi drodzy, to nie jest... No chłop tutaj ma celowanie. No to nie wierzę, ty. No dobra. Co, daj mi AWP, funfel. Ja nie mogę, widzowie. Celownik większy niż mój paluch. Naprawdę. Gdzie jest ten gość? Ja chcę fraga zrobić. Aha. No dobra, słuchajcie, chyba ja cały czas na skopie będę chodził, ty. No dobra, niech będzie, widzowie. Niech stracę. Dobra, wyłączę na chwilę. Sorry za mikrofon, pewnie trochę... Kurka. Chodź tutaj. Udało się fraga zrobić. O, siema.
Jeszcze dwóch żyje. O, kolejny. Dobra, ja nawet, moi drodzy, nie włączam skołpa, nie? No i dobrze. Dostał nogi. Nie! Widzowie, zabił mnie gość. Dobra. Jeszcze przegraliśmy rundę. Ale dobra, moi drodzy, to jest nieważne, bo tak czy siak, widzowie, 86 mu zadałem w oczywiście nogi. Szkoda, moi drodzy, bo jak już tam skoczył, leciał, moi drodzy, jak anioł. To ja już myślałem, moi drodzy, że go zdejmę, ale jednak się nie udało i... No i cóż, moi drodzy, przegraliśmy tą rundę, ale ja wam powiem szczerze tak. Dobrze mi idzie w sumie. Ja myślałem, że będzie słabiej. Ogólnie, jak pewnie widzicie, w Habi Składzie, znaczy nie wiem, czy widzicie, ale na pewno widzieliście. W Habi Składzie, moi drodzy, to można naprawdę fajne rzeczy zrobić i ogólnie fajnych ludzi poznać. Więc ja wam powiem tak. Polecam być w Habi Składzie. Najlepszy klan, moi drodzy, dla widzów. Naprawdę mówię, tam jest tyle normalnie ludzi. Dobra, damy fleszyka z takim tym. Uciekaj, Habi! Uciekaj! Nie! Ty przeżyłem, ale ten! Śmiesznie. Nie, dobra. Widzowie, słuchajcie, muszę chyba wziąć karabin, bo, moi drodzy, nie dość, że nie widzę, te guziki są tak potężnie duże, że ja, moi drodzy, tak naprawdę nie wiem w ogóle, co tutaj klikam. Wam jeszcze mikrofon tam szuru buru robi, bo ja, moi drodzy, tutaj gdzieś ten, też mikrofon mam. I ten. I po prostu lipa, nie? No to więc sorry, widzowie, ale kurczę, naprawdę, no ciężko się gra, ty. Łatwo nie jest. Muszę kałacha wziąć, żeby wygrać. Wygrać, żeby, moi drodzy, fragi zrobić, to najważniejsze, słuchajcie. W ogóle, słuchajcie, ja nie wiem, po co takie duże... Po co takie duże, moi drodzy, guziki. Nie wiem, czy ktoś ma wielkie łapy? Dzięki, kolego, za smołka. O, siema. O Jezus Maria. Jeszcze plecy idą, a skacz! Dobra. O, udało się, ja! Kolego, słuchaj, gdzie ty tam lecisz, ty, słuchaj. Z tym ty, to ja nawet nie wiem, po co tam lecisz. No, nie udało się zaplantować, moi drodzy, niestety. A chciałem, moi drodzy, chciałem. I powiem wam szczerze tak, że robię 14-2 na ustawieniach Silvera 1, widzowie. Na ustawieniach Silvera 1. Dobra. Dawaj mnie to tu. W ogóle zobaczcie, jakie nasz widz tu ma potężne atrybuty. No zobaczcie, widzowie, patrzcie. No w łapie to się mieni jak ta lala. Ja ogólnie jestem w szoku. A wy, moi drodzy, jakbyście na przykład mieli grać na takich ustawieniach, czy dalibyście radę? Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu. A tutaj lecę. Aha, chłop dostał głowę ode mnie, nie zginął.
Leży pięknie tutaj. Dobra, mój frag? Nie. Ale domek jest. Ale jest kolejny mój frag. Jeszcze mit jest. Dobra, chodź tutaj. Dobra, on poszedł, widzowie. Poszedł do dorsów. Jestem przekonany, że poszedł do dorsów. A on cały czas mi tutaj gra. O, bardzo proszę, słuchajcie. Lekko tutaj musiałem oczywiście się nadwyrężyć, żeby zrobić tego fraga. Ile w ogóle mam fragów? 17 fragów. Dobra, przebijamy barierę 20 eliminacji, widzowie. Na takich ustawieniach. Jeśli, moi drodzy, ja to zrobię, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, bo to, moi drodzy, nie jest proste. Naprawdę wam mówię, bo te guziki są tak wielkie. No może łatwiej jest, moi drodzy, gdzieś tam celować i w ogóle, ale karamba. Dobra. Jeden le jest. Drugi jest. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie udało się. Tak jest! Mamy 20 fragów. Chodź tutaj, kolego. Mamy, moi drodzy, ile mamy tych fragensów? Pokaż mnie to tu. 21 fragów mamy, ty. No niestety chyba się nie uda zrobić, moi drodzy, 30 fragów, ale słuchajcie, no to taki luźny meczek tak naprawdę. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jaką następną rangę, a także, moi drodzy, ustawienia widza mam, moi kochani, oczywiście przetestować, bo mi się wydaje, że nawet to może jakaś seria będzie, kurka wodna, ty. Słuchaj, zapomniałem, że tu się skakać trzeba, ty. Dobra, dajemy nejdzika. Jest domek, o, już domku nie ma. Oj, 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 7 HP. No, to jest ostatni frag. No i moi drodzy, ostatni frag należy, moi drodzy, do nas. 23 eliminacje zdobyte, moi kochani. No, Risto to chyba się ucieszy po takim meczu, jak, moi drodzy, przefasowaliśmy 23 eliminacje, moi drodzy, zdobyliśmy 50 punktów. I, moi drodzy, ile tutaj będzie za ten... Plus 50, moi kochani, za taki meczek. Słuchajcie, no wydaje mi się, że awansu chyba to nie będzie, ale moi drodzy, na pewno przyczynimy się do tego, że Risto będzie bliżej tego awansu. A ja wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oczywiście ten mecz, za ten odcinek i słuchajcie, napiszcie, jaką rangę następną, moi drodzy, testować i jaką, moi drodzy, rangę mam następną oczywiście brać pod lupę. 120, moi drodzy, poziom oczywiście jest u Risto. Ja wam, moi drodzy, bardzo dziękuję. Kłaniam się nisko, moi drodzy, trzymajcie się i hejka.